Polacy przestraszyli się, że inflacja rośnie za szybko, szczególnie dotyczy to oczywiście cen żywności. Te i napojów wzrosły o grubo ponad 5%. Łącznie cała inflacja wzrosła powyżej tego progu wyznaczonego przez RPP. Czy jest się czym niepokoić? Jeszcze na razie nie. Spokojnie. Jest kilka powodów, dla których możemy uznać, że jest to przejściowe. Po pierwsze i chyba najważniejsze, jednak ceny na świecie nie rosną tak dynamicznie. W OECD inflacja spadła z poziomu 2,6 na 2,3. Ostatnie doniesienia o inflacji producenckiej z Unii Europejskiej wskazują na to, że ona de facto spadła mocniej niż spodziewali się tego analitycy, do poziomu 1,6%. Jeżeli spada inflacja producencka, widać, że ten popyt nie jest tak duży, prawdopodobnie będzie miało to odzwierciedlenie w spadku inflacji konsumenckiej. Więc nie wygląda to tak naprawdę źle i myślę, że można na razie cały czas być jeszcze spokojnym. O co bym się martwił, to paradoksalnie o presję płacową, bo ona tak naprawdę może podbijać inflację w Polsce właśnie już niezależnie od tego, co się dzieje za granicą, czyli mamy bardzo mocną presję na płace i słabą dostępność siły roboczej. I tutaj kolejna rzecz, o którą można się martwić, imigranci z Ukrainy. Jeżeli nie uda nam się ich zatrzymać, jeżeli nie zapewnimy wpływu nowych imigrantów, jeżeli znaczna ich część wyjedzie od nas na zawsze, na przykład do Niemiec, no to ta presja na płace będzie jeszcze większa. I wtedy możemy mieć tak naprawdę duży problem z inflacją. Niestety rząd nic nie robi w tym zakresie, nic nie robi w tym, żeby uatrakcyjnić Polskę, przyciągnąć, zatrzymać imigrantów. Te procedury są cały czas dość nieefektywne, żeby nie mówić archaiczne. I tak naprawdę to jest główne zagrożenie. Ale na dzisiaj myślę, że można być spokojnym, inflacja jest pod kontrolą.